Pokażę wam dzisiaj sprzęt, na którym pracuję, na którym nagrywam, streamuję i gram w gry. Zanim zaczniemy, no to dostałem pewną paczuszkę od MSI, którą wam pokazywałem w poprzednim filmie.
Same rzeczy, które chciałem. Dziękuję.
Zaczynamy, proszę Państwa, od krzesła Nitro Genesis. One... O, słyszycie? Właśnie to się stało po 2 tygodniach używania. Strasznie skrzypi, strasznie się rozklekotało. Ja je na poprzednim filmie testowałem przez tydzień i polecałem. I tydzień po tym tygodniu właśnie dzieje się to. W mojej pracy ważne jest to, żeby to krzesło jednak było wygodne i jestem zdania tego, że muszę zainwestować w jakieś porządne, ergonomiczne, nie gamingowe krzesło, no bo po prostu plecy bolą po tylu godzinach siedzenia. Zaczniemy sobie, moi drodzy, od podkładki MSI Agility GD60. Podkładka z wbudowanym tutaj paseczkiem, który będzie nam świecić na ARGB. I ona jest taka szybka, taka śliska, ale też taka niezaśliska. Jej materiał jest genialny, no dla mnie jest za mała. Jest ona bardziej do myszek bezprzewodowych niż przewodowych, ponieważ ten kabel nam tutaj haczy podczas ruszania i to strasznie irytuje. I mam w planie sobie jakąś podkładeczkę zamówić właśnie z takim materiałem, jak tutaj jest ta wykonana, taka miękka tkanina. Pamiętajcie o tym, aby zostawić łapkę w górze, subskrypcję na moim kanale oraz zapraszam na mojego Instagramka MSI CLUTCH GM41 LIGHTWEIGHT V2, no bo waży ona zaledwie 65 gramów. Sensor PWM 3389. Maksymalnie możemy ustawić 6400 dpi. Od spodu myszki mamy przycisk do zmiany DPI, dwa klawisze funkcyjne. No i na tej podkładce to chodzi jak ma chodzić, serio. Korzystałem wcześniej z Zowie FK1 Plus i to jest mniej więcej bliźniacza, troszeczkę bardziej zaokrąglona konstrukcja. Ma tutaj gumę na boku, więc paluszek tutaj fajnie chodzi, nie ślizga się. W Zowie mi tego brakowało, bo tam jest sam plastik. W tej cenie, w jakiej można ją kupić, to jest serio dobry kandydat do przemyślenia. Następna klawiatura VIGOR GK50 Low Profile. Mamy tutaj przełączniki Kailh, White, Low Profile, kliki. Można je porównać tak naprawdę do niebieskich przełączników mechanicznych, chociaż może jest troszeczkę cichsza. Kto to teraz ogląda, zostawia słupka. W klawiaturze przewód USB i taka wyciągarka do keycapów. Podświetlenie klawiatury możemy sterować z poziomu programu MSI Mystic albo korzystać z predefiniowanych przycisków i wzorów, na przykład w taki sposób. Korzystałem z niej i do grania, i do pracy. I do pracy sprawdza się naprawdę fenomenalnie. Z tym, że do CS-a jednak wolę bardziej liniowe przełączniki, ale to jest po prostu moja preferencja. I ja tą klawiaturę dam dla swojej dziewczyny MSI GH50. Jestem ultra ciekaw, jak będą leżeć. Ej, leżą wygodnie. Słuchawki na USB z odpinanym, a wręcz podpinanym mikrofonem. Pracowałem teraz przez długi czas właśnie na tych Logitech G Pro X, na tych welurowych poduszkach. Dźwięk jest taki bardziej płaski, taki bardziej naturalny. Podejrzewam, że na tych on będzie taki strasznie basowy, taki strasznie... O kurwa, ale basy, <laughs> aż mi łeb zacząsło.
Co się stało? Tu są zbustowane basy! A tak brzmi właśnie dźwięk nagrywany przez mikrofon z tych słuchawek. Niestety, ale te poduszki, które tutaj są, tworzą strasznie duże ciśnienie. Jest strasznie mocne podbicie basu i osoby, które na pewno mają takie mocne podbicie basu na słuchawkach i dłużej na nich siedzą, to czują taki dyskomfort, że zaczyna ich powoli boleć głowa. No i tutaj mi się też taki syndrom pojawił. Ja wiem, że basy można zmniejszyć, no ale mimo wszystko są te poduszki takie, wiecie, które tworzą to ciśnienie i ten bas jeszcze bardziej się podbija. Brakuje tutaj zdecydowanie welurowych poduszek. Ogólnie tak, ucho się nie męczy, nie parzy w uszy, nie ma gorąco. Sam dźwięk w słuchawkach jest taki mocno podkoloryzowany, on jest taki mocno nasycony, przesycony wręcz. Jeżeli bym sobie, wiecie, oglądał albo słuchał jakąś muzykę, ja nie jestem audiofilem, czyli mi tam nie zależy na wysłyszeniu wszystkiego, tylko na dupnięciu basem, to jest naprawdę fajne do puszczenia kilku piosenek na słuchawkach, ale do takich dłuższych posiedzeń, no to po prostu mi to nie siedzi. MSI IMMERSE GV60. Ooo, jaki... Ja! Ej, ale dodupcony jest! Jaki solidny w ogóle! Chcesz sobie podtrzymać? Jest USB-C przewód. Ej, tu jest jeszcze więcej rzeczy! Taki mikrofon, to już jesteś streamerem. Jako że mamy tutaj odsłuch, to możemy sobie również zwiększać głośność samego mikrofonu, czyli jego gain oraz to, jak głośno będziemy słyszeć dźwięk z komputera, żeby on był powiedzmy głośniejszy od tego, jak słyszymy odsłuch mikrofonu, oraz przycisk do mutowania mikrofonu. Mikrofon się sprawdził pod każdym względem. Bałem się, że zrobi na mnie tylko dobre pierwsze wrażenie, ale on nie zawiódł, naprawdę. Przetestowałem go pod wieloma względami i mikrofon sprawdza się naprawdę genialnie. Zobaczcie sobie jeszcze, jak on brzmi. A więc tak brzmi w trybie stereo, tak w trybie, gdzie słychać mnie i z tyłu, i z boku, i z drugiego boku, i z przodu mikrofonu. A to jest tryb kardynalny, czyli ten taki mikrofonów pojemnościowych, gdzie zbiera nam na stół. Oraz tryb dialogu, rozmowy zbiera nam z przodu oraz z tyłu mikrofonu. Tam z tyłu za monitorami mam dwa głośniki i są to Logitech Z333, bardzo podstawowe, zwykłe głośniki. Oraz tam jest Xbox Series X, na którym grałem łącznie może z 50 godzin. Na swoich streamach zbierałem dotacje, donacje na to, aby kupić sobie monitor oraz podjąłem się jednej współpracy w jednym z poprzednich filmów i dzięki temu kupiłem sobie ten monitor dzięki wam, więc dziękuję bardzo. I jest to monitor, który kosztował łącznie 4200 zł. Acer Predator 4K IPS i 144 Hz, ma 32 cale, ale co dla mnie ważne, był on domyślnie w fabryce skalibrowany, miał kolory sRGB. I ten błąd Delta mimo wszystko i tak, widziałem tam w jakimś teście, że i tak jest spory, ale jest dużo lepszy niż w tych nieskalibrowanych monitorach. Codziennie się z niego od ponad miesiąca cieszę. A drugi monitor no to Ultra Wide Iiyama z rozdzielczością WQHD oraz 144 Hz i jest to matryca VA, ale odwzorowanie barw w tym monitorze no jest strasznie kiepskie. Za monitorami LED ring. Jego używam podczas streamowania. Z jednej strony słabiej, z tej dodaję sobie softboxa. Loupedeck.
Jest to takie urządzonko, które pomaga mi przy montowaniu. Mogę sobie tutaj bindować różne rzeczy. Jak odpalę Premiera, to mi się odpalą tutaj moje bindy z Premiera. On mi strasznie ułatwia pracę przy kolorach, przy bindach, przy montowaniu. Wydaje mi się, że jednak trochę za drogo. To oprogramowanie tego loupedecka jest totalnie słabe w dalszym ciągu, więc jeżeli ktoś go rozważa, to ja na razie mówię, że nie warto. I jeżeli byście już brali jakąkolwiek wersję, to dużo bardziej polecam tą bez tego dołu. A to wszystko podłączone jest do tego komputera i jego składałem na tym odcinku i tam zobaczycie jego specyfikację. Kabli. Do niego podłączam aparat podczas streamów i mój dysk 1 tera Samsung T7. Zanim miałem komputer, to używałem laptopa Asus Zephyrus G14 z Ryzenem 5900 HS oraz RTX-em 3060. I laptop fajny, ale stacjonarka to jednak stacjonarka. Serio, nie ma żadnego podbicia. No to jeszcze rzeczy, którymi nagrywam filmy. Zaczniemy od tego, ponieważ ten aparat dał mi pewien rodzaj rewolucji i ewolucji w tym, jak może wyglądać obraz. I jest to Lumix G7. Po przesiadce ze smartfona na niego naprawdę mówię, wow, ten obraz to lepszego już nie może być. Ale tego Lumixa G7 z obiektywem 12-60, światłem od 3,5 do 5,6 f zmiennym, w zależności od ogniskowej, przesiadłem się na Sony A7 III z obiektywem Tamron 17-28 i stałym światłem f2.8. I tam dopiero zobaczyłem rewolucję w obrazie. O, zapało ostrość. I między tym a tym jest przeokropna różnica. A na nim jest mikrofon Rode Video Micro. Nagrałem nim jeden film i jakość tego mikrofonu jest Tak w ogóle jakość mikrofonów Rode'a. Jak dla mnie audio z Rode'a jest słabe. Dlaczego? No bo kupiłem również Rode Video Mic NTG i ten mikrofon kosztował fortunę, bo on prawie 1200 zł kosztował. I jakość z tego mikrofonu, a z tego, z którego mnie teraz słyszycie, czyli Sennheisera MKE 440, jest totalnie przepaścią. Rode poszedł tutaj wszystkimi punktami doświadczenia w jakość wykonania, a Sennheiser wszystkimi punktami doświadczenia poszedł w jakość audio. I te mikrofony się na potęgę psują. Overall, najbardziej polecany przeze mnie mikrofon to jest ten. Naprawdę. Lampa, jaką kupiłem jakiś czas temu, czyli Yongnuo YN362. Zobaczcie rozmiarem na tą i na tą lampę. Yongnuo i ta lampka. Więc lampki Yongnuo, ona jest chyba jeszcze nawet droższa od tej. I ona ma tryby świecenia RGB oraz do 3200 kelwinów do 5500 kelwinów. Ma wbudowany akumulator, no ale ta też ma wbudowany akumulator. A ta lampka to jest Widzim R70 RGB i ją dostałem od kochanych operatorów i montażystów jako prezent urodzinowy w tamtym roku. I moi drodzy, to jest naprawdę złoto. Problem jest taki, że ona się szybko rozładowywuje, ale to jak świeci i to jakie światło daje, naprawdę, nie? I za tą cenę, ona może tak, świecić sobie na biało, tam w ilu chcemy kelwinach możemy sobie ustawić i na kolorowo. I można ją sobie też na przykład tak do aparatu jakoś przymocować, bo ona tutaj ma te gwinty wszystkie do przekręcania. Do samego A7 III mam jeszcze obiektyw kitowy dodawany w zestawie 28-70 ze światłem od 3,5 do 5,6. I oprócz tego no korzystam jeszcze z dwóch softboxów do oświetlania siebie, jednego tu, drugiego tu. O, i statyw Manfrotto, bo to jest taka bardziej zabawka i często widzę, jak ten aparat aż po prostu tak gnie ten cały statyw. Dobry na Lumixa, ale na A7 III nie za bardzo, powiem szczerze, że trochę mam czasem obawy, że może się coś stać. No i za regałami, w poprzednim filmie również, dawałem LEDy, ponieważ te tanie z Allegro ledziki jakieś takie chińskie i tak dalej, no też są pewnie chińskie, ale są lepszej jakości, flickerują te słabej jakości LEDy. Łącznie 10 metrów LEDów na ten i ten regał oraz dwa kontrolery wyszły mi 500 zł, ale są to LEDy adresowalne ARGB, no i one nie flickerują, one wyglądają w kamerze na każdej migawce praktycznie dobrze, więc chcąc nagrywać, no to lepiej mieć droższe LEDy, ale jeżeli nie nagrywacie, no to tak naprawdę droższe LEDy nie są wam potrzebne. I mam tutaj też taką lampkę, ona była kupiona w Lidlu za 200 zł jakoś plus minus. I po drugiej stronie jeszcze pokoju tutaj stanowisko mojej dziewczyny, ale tu powiem wam, nie ma o czym gadać. Dam jej tutaj fajną klawiaturkę, bo ta zalała czy coś, ja nie wiem, co ona z nią zrobiła. Klika jej się podwójnie, to jest... Dużo osób też pytało o te biurka IKEA Bekant, o których robiłem zresztą film. Jak wytrzymują? No to po około 1,5 roku. Moje biurko jest aktualnie w stanie, no, przetestowane w boju od dziewczyny, takie minimal wear, ale naprawdę są ultra wytrzymałe i po tym 1,5 roku mogę śmiało powiedzieć, że to są przepotężne biurka. No i to tyle chyba rzeczy. Dziękuję, do widzenia. <laughs>